Przy ulicy Brunatnej w Koninie, niedaleko Jeziorka Turkusowego, w najbliższych latach powstanie jedna z najnowocześniejszych zajezdni autobusowych w regionie. Miejski Zakład Komunikacji właśnie rozstrzygnął przetarg na inwestycję wartą ponad sto piętnaście milionów złotych. Nowa zajezdnia ma mieć ponad trzy i pół tysiąca metrów kwadratowych powierzchni. W planach są między innymi instalacje fotowoltaiczne, sektor wodorowy na północy działki i trzy dwustanowiskowe ładowarki elektryczne po stronie południowej. Na terenie zajezdni przewidziano też aż siedemdziesiąt miejsc postojowych dla autobusów oraz parking na osiemdziesiąt samochodów osobowych. Powstanie również hala naprawcza z pięcioma stanowiskami serwisowymi. M Z K już dwukrotnie próbowało znaleźć wykonawcę tej inwestycji. Bez skutku. Proponowane ceny przekraczały możliwości finansowe spółki. Dopiero przy trzecim podejściu, po wprowadzeniu zmian w projekcie, udało się wyłonić zwycięzcę. Wykonawca ma czas do końca sierpnia dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, by przedstawić projekt budowlany i uzyskać pozwolenie. Cała inwestycja ma zakończyć się w listopadzie dwa tysiące dwudziestego siódmego roku.